Hej, Basia z tej strony. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu na moim kanale. Dzięki, że tu jesteś.
Cześć! Dziś przychodzę do Was wreszcie, chociaż jest trzynastego maja, zaczęliśmy nowy tydzień, poniedziałek, ale przychodzę do Was, aby zrobić podsumowanie poprzedniego tygodnia. Ale tak dużo u mnie się działo, że po prostu nie miałam na to czasu. Wybaczcie. I zaczynamy. Wszystko jest widoczne? Sądzę, że tak. Rozpoczynamy liczenie. Tak jak Wam już pokazywałam. O, jedzenie sto sześćdziesiąt pięć plus dziesięć plus osiemdziesiąt to jest dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Uch, dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Wydaliśmy w pierwszym tygodniu maja. Leki. Leki nic. Paliwo. Paliwo wydałam dwieście sześćdziesiąt pięć złotych i dziesięć groszy. dwieście sześćdziesiąt pięć złotych i dziesięć groszy. Dom nic. Drogeria. No, chociaż tutaj kasy nie mam, ale kupiłam dwadzieścia złotych, wydałam na serum z Biedronki, bo jest w promocji. No i zapisałam oczywiście jako drogeria, a wzięłam najprawdopodobniej z jedzenia. Moda. To już też z Wami zliczałam ostatnio. Ale tak, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć rajstopki, osiemdziesiąt złotych ta moja marynarka i shorty sobie kupiłam. To jest sto czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. sto czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Fryzjer sto osiemdziesiąt, bo Nikoli, e, fryzjer te sześćdziesiąt złotych za podcięcie włosków były brane z kategorii komunia. Natomiast pies zużyłam sto osiemdziesiąt osiem złotych na zakup karmy. Chemia nic. I z awaryjnej zostało to ruszone. Ten nadmiar po prostu.
Więc w, w modzie jest wpisane, więc awaryjną nie, nie będę zapisywać, bo po prostu te pieniążki przełożyłam. Yy, przełożyłam, zabrałam po prostu z części awaryjnej, bo na modzie miałam dużo mniej, bo w modzie zakładaliśmy sześćdziesiąt tylko złotych. No nie pomyślałam. No to w awaryjnej zapiszemy, że zostało no sto dwadzieścia złotych. Wiem, że zostało. To co? To tutaj y, jako moda wpisać normalnie sześćdziesiąt, a resztę tu? Możemy tak zrobić, że tutaj dam sześćdziesiąt złotych, a tu po prostu wpiszę osiemdziesiąt trzy złote. Tak, i tak chyba będzie najlepiej. O, i zapomniałam sobie kreseczki zrobić. I w tym pierwszym tygodniu maja wydaliśmy dwieście pięćdziesiąt pięć złotych na jedzenie, na paliwo wydałam dwieście sześćdziesiąt pięć złotych i dziesięć groszy, na drogerię dwadzieścia, na modę sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt fryzjer, sto osiemdziesiąt osiem pies i osiemdziesiąt trzy awaryjna. Czyli wydaliśmy tysiąc pięćdziesiąt jeden złotych i dziesięć groszy. Powiem Wam tak, że jeśli chodzi o jedzenie, jestem zadowolona, że taką kwotę wydałam. Paliwo i tak więcej zakładam, więc będę jeszcze na pewno tankować i syn będzie kupował przejazdówkę, bo jeszcze nie kupił. Fryzjer jeszcze też zostało. Pies też raczej coś zostało. Zaraz sprawdzę, powiem Wam. Pies dwieście dwadzieścia osiem, no to czyli mu sto złotych, niecałe sto złotych, parę, no parę złotych zostało, bo zakładaliśmy dwieście dwadzieścia, no dwieście dwadzieścia osiem, a wydałam sto osiemdziesiąt osiem, to czyli zostało mu czterdzieści złotych. No, ale sądzę, że i tak dużo wydaliśmy. Nie licząc e, kwoty za komunię, bo po prostu ta kwota, która była uzbierana w kopercie komunia, co przy Was zbierałam, to było na takie podstawowe wydatki. E, właśnie zrobienie torta, zrobienie ciast, zrobienie wianuszka pięknego, e, czy zakup bucików, czy na przykład rajstop. No ale wiadomo, że za gościnę w restauracji płaciłam pieniążkami, które do Od grudnia do marca zbierałam na subkoncie dla dzieci. Dzięki.